Wczoraj był bardzo pracowity dzień dla mnie. Nie filmowałam, bo byłam w stanie takim, że mogłam i chciało mi się. A to jest bardzo rzadki, rzadka kombinacja u mnie, bo czasami mogę coś zrobić, ale mi się nie chce, co jest chyba najczęstsze. A czasami chciałabym coś zrobić, ale po prostu nie mogę, bo na przykład źle się czuję albo mam jakąś kontuzję. A wczoraj był dzień, kiedy i chciałam, i mogłam. Zaraz Wam pokażę, co zrobiłam. Przede wszystkim skończyłam projekt nasadzenia drzewek w, tutaj przy granicy z sąsiadem. Tym osobom, które nie śledziły mnie, to powiem, że dawniej nachodziły tutaj gałęzie tych sosen od sąsiada i było bardzo przyjemnie i taki robiły okap. Był cień i był taki fajny klimat leśny, który no, sąsiad podciął drzewa, więc zniknął. I ja postanowiłam przeznaczyć, yy, tak mierzyłam, to będą chyba z cztery, ra, raz, dwa, trzy, trzy i pół metra swojej działki, żeby odtworzyć ten klimat nasadzeniami po mojej stronie. No i wczoraj dosadziłam sosenki, tak jak planowałam, na szachownicę, bo tutaj w tej szaroburości pewnie nie widać, że jeszcze wczoraj dosadziłam resztę modrzewi tutaj. Szarobure modrzewie. I niech po prostu rośnie. Odwaliłam tą robotę. One są w takich nieckach, bo tutaj jest strasznie sucho, żeby po prostu woda opadowa najchętniej, bo ja nie jestem fanką podlewania, po prostu nudzi mnie to i przede wszystkim jest dla moich kolan i kręgosłupa zabójcze, żeby raczej się nawadniały deszczami, o ile jakieś będą, bo no zeszłego lata było pod tym względem skąpo. No. Okej, jeszcze tutaj troszkę podziałałam. Wczoraj znalazłam tutaj dwa ziemniaczki czerwone pod krzakiem i dosadziłam w to miejsce dwa krzaczki, które ledwo widać. Dostałam od koleżanki świdośliwę, więc poszły tutaj dwa krzaczki. Ten trochę większy.
Trochę przy przesadzaniu z, yy, kret, kretowej ziemi zabrałam, ale on mi dostarcza cały czas nowe dostawy, więc trochę pracy z tym będzie, ale <laughs> wygląda to, wygląda to jak <laughs> jakby ktoś, yy, nie wiem, okopy jakieś kopał. Ale to się nie zmarnuje, bo tą ziemię mogę podsypać w miejscach, gdzie, gdzie jej brakuje, na przykład na wjazd na działkę. Okej, zróbmy to na jednym ujęciu. O, tak, tutaj jeszcze wczoraj posadziłam. Posadziłam. To chyba jest jodełka. Nie wiem, tak szczerze mówiąc, posadziłam to tutaj, niech rośnie. I sosenkę. To muszę uporządkować i przeznaczyć na zrębki albo kijki, cokolwiek się przyda. Taka szaroburość, ale to są dni, w które mi się coś chce, tak. Zauważyłam, że jak jest słońce, to mi się nic nie chce. Ale jak jest taka pogoda, że nie pada, jest w miarę bezwietrznie, to wtedy dostaję z przyspieszenia. No i podziałałam tutaj. Podziałałam tutaj. Um, Tutaj mam dwie borówki amerykańskie, które strasznie zaraśnięte były trawą. W lecie to po prostu ginęły w tej trawie. Więc y, korzystając z tego, że trawa jest przyklepana, zakartonowałam to i w planach mam przysypanie to igłami. Wczoraj natomiast tą gniazdkę, tą y, grządkę, która została obramowana i zakartonowana, tutaj rzuciłam e, takie z pryzmy, gdzie zrzucałam w zeszłym roku. O, to jest to, co wczoraj rozwaliłam i poszło między innymi tutaj. E, po prostu chcę zamknąć tą wilgoć tutaj w tej grządce, bo już teraz ma być tydzień bez deszczu, więc to wszystko zacznie parować i wysychać, zwłaszcza jak jakby jeszcze wiatr wiał, no to zacznie się suszyć. Więc tutaj próbuję zamknąć e, tą wilgoć. Tutaj są dwa krzaczki. Zapomniałam, jak to się nazywa. Takie ma żółte owoce. W Skandynawii rośnie. No nie przypomnę sobie. Także mam nadzieję, że teraz one się męczyły kilka lat w innym miejscu i mam na, na, nadzieję, że teraz <clears throat> dostaną, dostaną po prostu i wilgoci, i składników odżywczych, że trochę ruszą. Tutaj mam Żurawinę, która też zarasta. Ja już to kartonowałam kilka razy i przysypywałam e, ściółką z, igł, z igieł sosnowych, ale po prostu ten perz cały czas przebija. E, ale już jakby sytuacja... Ale sytuacja nie jest taka zła, więc myślę, że jeszcze karton i, i ściółka i może powoli zacznie, zacznie, zaczną ten, zacznie ten perz zanikać. No więc tak, to, to była duża pryzma i z niej jeszcze poszła materia tutaj, gdzie zakartonowałam porzeczki. O, to tak docelowo ja bym sobie marzyła, żeby tak to zrobić. Zakartonować i walnąć materię. No ale cóż, muszę powiedzieć, że no skończyło się. I na tym się skończyła ta pryzma. <laughs> I zabrakło mi materii. A co tutaj? To mam pomysł, kupiłam nasiona łąki kwietnej. Teraz jak odkryta jest ta gleba, to myślę, żeby zamienić ten placek w łąkę kwietną. I tak najprawdopodobniej zrobię, ale poczekam do momentu, kiedy będą zapowiadali deszcze, tak żeby jak wysieję nasiona, deszcz je wbił w ziemię, bo tutaj pod wielgachnym drzewem jest cała masa mieszkańców, którzy na takie nasionka sobie by ostrzyli dzióbki. Myślę, że wyżarłyby te nasionka do cna, a w czasie deszczu myślę, że jakby je deszcz wbił głębiej, to nie zeżarłyby wszystkiego. Wczoraj też pracując tutaj yy, znalazłam więcej ziemniaczków i kapustę. No i akurat nagrałam to, co z kapustką zrobiłam, więc yy, cofamy się do wczorajszego dnia i popatrzcie, co z niej zrobiłam. Yy, zostawiłam parę kapustek na grządkach, bo no, spisałam je na straty, ale patrzę na tą dzisiaj, że jak zabrać jej te liście, to jest naprawdę ładna kapustka. Przypominam, mamy styczeń. Teraz jest tyle fajnych przepisów na kapustę. Na przykład się ją ym, piecze albo smaży na patelni, taką troszeczkę z węgla, smarując jakimiś marynatami.
I po prostu pyszny obiadek. Więc takie maleństwo, myślę, by się nadało. Coś spróbuję zrobić w tym stylu z tej. Moją styczniową kapustkę opłukałam, przekroiłam na pół, a następnie na ćwiartki, a następnie kładę je na gorącą patelnię. Będę opiekać je, żeby się zarumieniły. Podczas gdy kapustka się ładnie przypieka, ja w moździerzu y, przyprawy, które zwykle do każdej marynaty używam, jak koreand, kol, kori, koriand, Boże, kolendra, y, pieprz, co to jeszcze dodaję? Pieprz, a, y, płast, płatki y, tego czosnku, y, kozieradka. No, y, co to tam lubi? Co kto lubi sobie, y, to dodaje. Tutaj mam paprykę, kmin rzymski, y, sól. Zaraz dodam oliwę z oliwek i będę tym marynować moje kapustki. No, marynatka już gotowa. W jednym przepisie, jaki widziałam, to był, żeby dolać odrobinkę wody i troszkę, żeby się ugotowały na parze te kapustki. I kto wie, czy tego nie zrobię. Nie mam tak dużej pokrywki. Trochę wody dodałam i niech się trochę na parze zmięknie. Teoretycznie ta woda powinna być przez kapustki wchłonięta. Jak tak się stanie, to będę dalej marynować. Oczywiście wyżeram z patelni. Musicie spróbować. To jest Przepyszne. Nie czuć kapustą, to równie dobrze mogłaby być pak choi. <clears throat> Marynata, którą zrobiłam pikantną przez pieprz, nadaje temu naprawdę wspaniałego smaku. Miało być jako dodatek, zaczęłam gotować ziemniaki. Nie dotrwa. Mm. Okej, dzisiaj też się czuję na siłach i mam ochotę i przysypię te borówki igłami. Popatrz, popatrzcie, jakie ładnie y, już zrobione igły. To są igły z tych kup gałęzi, które trzymam. Ta już ma ze trzy lata. W tym chyba rozbiorę ją y, w tym sezonie. I po prostu na dnie zostaje gruba warstwa igieł sosnowych <clears throat> do wykorzystania. I tak. Teraz jak ktoś nie rozumiał, czego ja trzymam te kupy, to, to może <laughs> zrozumie. To jest następna. Jestem już przy, przy borówce. Tak to wygląda. Tu jest moja, moje sanki z tutaj w czasie rzeczywistym. Pokażę wam, jak ja to zrobię. O tak, pani. A potem łapkami to ładnie rozprowadzę. No, niecałe trzy sanki i obydwie grządki są już zaściółkowane igłami. Myślę, że wygląda to o wiele lepiej niż tektura. Tektura wystaje ten margines, żeby ta trawa nie podchodziła, ale w, w idealnym rozwiązaniu tutaj też by poszła tektura i zrębki. I jakby to super wyglądało. A jakby wyglądało, to mogę wam trochę dać przedsmak. Wyglądałoby tak. Czyż to, czyż ten, czyż ten fragmencik o, nie jest piękny? O, jakby tak. No, to jest stan idealny, do którego dążę. Ojej, ojej, jej, jej, pięknie. No. Jak będą siły, to będzie tak. No, to jeszcze rzutem na taśmie rzuciłam mój kompost, głównie pod maliny tutaj, ale potem pojechałam tu, gdzie maliny wchodzą i są rachityczne, bo jest oryginalna ziemia. Bo już chyba było tych sanek, nie wiem, z dziesięć, więc się zmachałam. Ale pięknie wygląda, jak czarnoziem, nie? Tutaj jestem blisko grządki z oryginalną ziemią, szaroburą.
To robi wrażenie, nie? Ta żyzność. Oczywiście zakryłam tą bawełnianą pościel, która się przekompostuje ładnie i, i chwasty przytłu-, przytłumi. No i tu idealnie byłoby mieć zrębki, więc chyba trzeba będzie zręba, ręb, zrębkarkę y, uruchomić. Z dwóch powodów. Zakryć tą pościel, która wygląda po prostu niefajnie. A druga sprawa, ja chcę te poziomy wyrównać, bo jak będą padać deszcze, to te składniki odżywcze mogą się wymywać tutaj do niższej partii. I idealne byłoby, jakby nie było za dużej różnicy poziomów między grządką a ścieżkami. No a tutaj się zrobił duży, bo tu jest jakiś spadek. Tutaj jak widzicie maliny po przycięciu rzuciłam i powoli ten poziom się robi. Różnica się zmniejsza. Ojejku, ale się zmacham, ale się... Ile tu jest roboty? Jeszcze wam tylko pokażę, że zużyłam pół yy, pojemnika na pół komory. No i to, co na dnie, to trzymam, bo to jest drobniutkie i dobrze przekompostowane, żeby rzucić na te grządki z oryginalną ziemią i to troszkę przemieszać, żeby wzbogacić, wzbogacić ten ugór. Tutaj są resztki marchewek jeszcze, które wykopuję. Nie kupuję marchewek w ogóle, jeszcze. Cały czas wykopuję. Są malusieńkie, ale na moje potrzeby wystarczy. Ale się zmachałam. Pracowite dwa dni. Mam serdecznie dość. A jeszcze muszę się oprać, gotować coś. O sprzątaniu nawet nie wspominam. Tyle, co przetrę, tak żeby roztocza za bardzo nie miały warunków, ale tak, jest tego trochę. I to by było na tyle w tym tygodniu. Do zobaczenia za tydzień.